Dzień dobry wszystkim. Grzmisław, Ambasada Żywotności, kochani. Zapraszam, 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 zapraszam. Zapraszam wszystkich, kochani. Więcej życia, więcej żywotności, więcej ćwiczeń, więcej zaangażowania we własne sprawy, kochani. Nie myślmy o strachu, strach w niczym nie pomoże. Zajmujmy się sobą. Jesteśmy ludźmi, mamy dużo wspaniałych rzeczy, które powinniśmy eksponować przed samym sobą. Nasze wspaniałe cechy, nasze ludzkie wartości zawarte w naszych rodach. To, gdzie po prostu każdy z nas ma źródło, z którego może czerpać. Wszystko to, co jako ludzie było nam dane do tej pory doświadczać i było piękne, cudowne. Docenienie, spełnienie, zadowolenie, radość, szczęście, wymiana relacji z innymi ludźmi, bliskimi, zawodowo, prywatnie, intymnie, w kontakcie z Matką Naturą, na spacerze, w górach, na Mazurach, nad morzem, czy w każdym innym cudownym miejscu stworzenia wszechboskiego. Tam, gdzie Matka Natura jest przejawem piękna, radości, nieograniczonej mocy, kreatywności. My też jesteśmy częścią tego wspaniałego, boskiego, wszechboskiego przejawienia. I również, kochani, każdy z nas ma swoje wspaniałe możliwości, tylko czasami zapominamy o nich. Pod wpływem pędu, pogłębiających się zadań, ciężkiej pracy. Wypracowaliśmy różnego typu sposoby na odpoczywanie, zwalnianie tempa.
A być może one zostały nam podane jak na tacy, w taki czy inny sposób, poprzez takie czy inne media. Ale tak naprawdę spójrzmy na siebie, jak często wspominamy naszych wspaniałych przodków, członków własnych rodzin, jak wiele o nich wiemy, jak wiele wspominamy tych cudownych rzeczy, bo każdy z nas uczy się od innych poprzez przebywanie z tymi osobami, przez obserwację. Teraz, gdy ktoś każe siedzieć w domu, czy korzystacie z większej ilości internetu? Ludzie, zastanówcie <laughs> się. Wyłączcie w cholerę te urządzenia. Wyłączajcie przed każdym pójściem spać, bo być może to przysporzy więcej korzyści i zdrowia. Czy w telewizji znajdujecie szczęście i spełnienie? Już w niektórych stacjach zaczynają śpiewać: odejdź od stołu i przyjdź podziwiać nas. My jesteśmy im potrzebni na różnych poziomach. A tu mamy zakazy, kara więzienia, za to, za tamto, <laughs> za ludzkie zachowanie. Czy to nie jest aby dziwne, że aż tak, w taki sposób, z takim podejściem? No ja rozumiem, że to wszystko dla naszego dobra, prawda? To jest bardzo interesujące. Jakie to jest wspaniałe dla nas i jak bardzo korzystne. Kochani, strach to jest narzędzie po prostu kontroli w każdej sytuacji, w każdym czasie.